Cześć, witajcie dzisiaj z moich malinowych krzaków. Mam w planie poprzycinać trochę maliny. Jak we wcześniejszym odcinku mówiłam, że są to maliny dwuletnie, czyli takie, które kwitną na pędach dwuletnich. Są one wczesne. I teraz tak, najlepiej jest je ciąć po owocowaniu. Ale wchodzę z tego założenia, że lepiej zrobić coś, jeżeli chodzi o cięcie drzewek, niż nie robić nic, niż jakby tutaj nie pomóc w owocowaniu na następny sezon. I dlatego też zaraz tutaj zobaczycie, pokażę Wam wszystko co i jak. Jak wyglądają te stare krzakory, jak wyglądają te młodsze, jak wyglądają te totalnie młode. Pogoda zdecydowanie nie wiosenna, ale wydaje mi się, że w ogrodzie można zacząć już coś robić. I tutaj patrzcie, jak odróżnić te właśnie stare pędy, które już no, w tym roku nie powinny owocować. Tu widzicie, e, są takie krzaki z malinami zeszłorocznymi. Widać tu jeszcze stare ogryzki po malinach. I te trzeba wyciąć. I to oczywiście też widać w samym krzakorze, że widzicie, ten starszy, ten młodszy. I tego wyciacham. Ten rząd akurat jeszcze dobrze wygląda, ale tamten jest no strasznie rozrośnięty i taki jakby chciałabym mu też nadać trochę mniejszą formę, a nie takiego wielkiego krzakora. O, tutaj jeszcze tamte, tamte dalej nieco mniejsze. O, ten wielki też strasznie już taki obkorowany. I to wycinam. Zabiorę się najpierw od boków. Widzicie, starzak. Brzydki i skorodowany, prawda? Ciach po nim. Popatrzcie, a tutaj już prawie coś kwitnie. Prawie coś rozwija. Tu ta ostrość. No nie da rady. Także tego też wytnę, bo zbyt daleko tu wystaje, mimo tego, że jest jakby nową gałązką. Także tego koło starucha.
Okej. I też te krzakory są stare, które są najbardziej rozgałęzione. Tak coś czytałam. <laughs> Tak, jak widzicie, ten tutaj. No ale może wytnę mu tylko ten sam środek, bo to źle wygląda. Jakby to powiedzieć, no też tutaj maliny tnę po raz pierwszy. Totalnie nie jestem ekspertem. Liczę na wyrozumiałość, ale może także na jakąś konstruktywną krytykę. <laughs> Już tutaj się jakby rozjaśnia. Ciach, ciach. Tu jakieś habazie. To pewnie była pokrzywa. Tego już wycięłam. Na bok. Znowu by się ta gałęziarka przydała. No cóż. Jak sądzicie? Wyciąć tego krzywulca? A, wytnę. Wyrosną nowe. Wiecie, tutaj też jakby nie chodzi o to, żeby nie wiadomo jak bardzo upiększyć te maliny, no ale może je troszkę uratować, może jeszcze coś z nich będzie. O, wydaje mi się, że te, trudno powiedzieć, młody czy stary, ten zostawię, bo właściwie kolor ma całkiem ładny. O, i tu spójrzcie. Ten ma ciemny kolor, ten jasny. I tego już zostawię, a tego wytnę. I teraz spójrzcie. Rząd jest tutaj, na wprost mnie i wyłazi w tą stronę. To wszystko chcę tu wyciąć.
Zobaczcie, niektóre ze starych gałęzi już tak pogniły, że same się poprzewracały. I tu właśnie już takie staraki wyciągam. Tego nie powinno być. Ale wydaje mi się, że zaczyna już wyglądać to coraz lepiej. Okej, tutaj podczas e, sprzątania jakby zaczęłam mieć wątpliwości, czy te maliny na pewno są dwuletnie i należy obcinać tylko te, te bardzo stare gałęzie, bo jakby nie, nie zauważyłam tutaj żadnych takich nowych. A to, co rośnie tutaj, takie małe i tam, no to tak naprawdę wygląda średnio. I widzicie, ten jest na przykład tu u góry już ułamany. To też usunę, no bo nie ma sensu, żeby coś takiego trzymać. Wygrabiłam też między nimi liście, krzakory, jakieś patyki, mnóstwo pnączy. Leży to tutaj. Może odsunę się, żeby było lepiej widać. Um, I tą górę wrzucę do kompostownika i pomyślałam sobie, że ten kompostownik zostawię tutaj. I będzie on takim kompostem trochę liściano-krzaczastym, chwaściastym. Tu jak widzicie mam taką fajną skrzynkę. Podejdźmy może do niej bliżej. I w środku leży jakieś takie stare próchno, liście. No nie wiem, co te patyki, no raczej na opał to się już nie nadaje. No może ewentualnie, żeby ułożyć jakąś pryzmę kompostową. A może powrzucam to trochę do, do moich podwyższonych grządek. Mam, wiecie, nie za dużo, nie? Ale żeby coś tam leżało. No i kiedy będę miała już ten, ten pojemnik tu pusty, to nawrzucam właśnie tych chaszcz do środka i będzie tak stało gdzieś tu i się kompostowało. Ok, teraz Wam zdradzę mój następny, następny jakby krok. Skoro już tu tak ładnie wysprzątałam, obcięłam też trochę u góry bez, bez jest od sąsiadów. Nie wiem, co z tym fantem zrobić. Pewnie najprościej byłoby pójść i się zapytać, czy, czy będzie wszystko w porządku jeszcze, jeżeli, kiedy, kiedy tutaj powycinam trochę tego, bo naprawdę przełazi, no z półtora metra na naszą stronę albo dwa metry. To już trochę za dużo, prawda? No, tym bardziej, że chcę tutaj sobie uprawiać malinki. Eee... No i dobra, wracając do tematu, wyzrębkuję tutaj wszystko. Powrzucam tutaj te trociny z dachu. No i tak będą czekały na wiosnę.
Chyba wygląda to już zdecydowanie lepiej. Maliny, no, nadal wysokie, ale już zdecydowanie rzadsze. Eee, linia prosta jest, powiedzmy, jest ładny rząd. Można by było tu jeszcze coś, coś przykosić, no ale już niech tak zostanie. I oprócz tego rzędu, tego środkowego, chciałabym Wam to jeszcze pokazać, ten rząd pierwszy. No właściwie to jest całkiem taki dość nieporadny. I to wszystko też powycinam, wyładnie, utnę trochę tego bzu u góry. Eee, albo lilaku, jak tam kto woli. Eee, ale wracając, e, tutaj powycinam te najstarsze gałęzie. Widzicie, tak jak na przykład o ten tutaj starzak. Eee, a te, które wydają się młode, poprzecinam tak do metra wysokości. Słyszałam o właśnie takim sposobie cięcia, no i pomyślałam sobie, że czemu nie? E, mogę tutaj spróbować, prawda? Nic się nie stanie. Eksperymentujemy w ogrodzie. Maliny odrosną, dobrze o tym wiecie. Spójrzcie tutaj. Fatalny stan tych tutaj e, gałęzi. I te wszystkie takie brzydkie, które, z których schodzi kora, usunę. Aha! I gdybyście myśleli, że Norwedzy są bardzo ekologiczni, e, czyści i wszystko sprzątają i nie ma tu żadnych śmieci, no to musicie zobaczyć to. Sterta jakieś gówno rupieci. Co to w ogóle jest? I oczywiście mnóstwo tutaj gwoździ i jakichś ostrych pierdół. No w ogóle już eh, nic nie mówiąc na temat tej beczki. No nic. Wycinam dalej. Okejka. Powycinałam już te najbrzydsze. Nadal wysoko. Gałęzi zdecydowanie mniej. Tu jest jedna kubka, którą właśnie zrobiłam. E, ale znalazłam jeszcze coś nowego i fajnego. E, nowy krzew, nowy krzak. Totalnie nie mam pojęcia, co to może być. O, ostrości nie złapię.
Ale zdaje mi się, że jest to aronia. Ma podobne pączki liściowe do niej. Zobaczymy. Okaże się, jak zakwitnie i zaowocuje. Albo tego nie zrobi. No dobra, a teraz kolejnym etapem będzie uprzątnięcie, li-, uprzątnięcie liści. No, wygrabienie trochę śmieci, bo też ich znalazłam. Gdybyście sobie pomyśleli o tym, że Norwedzy bardzo dbają o środowisko, to poddaję to pod wątpliwość. No, to cisnę dalej. Tak jak powiedziałam wcześniej, ten rząd zrobię nieco inaczej. I przycięłam właśnie te stare gałęzie, ale także wszystkie krzaczki obcięłam do jednego metra. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo oczywiście nie wzięłam e, miarki. E, tutaj jeszcze muszę to oczywiście posprzątać, bo no to tak jak widzicie, tu kupka krzakorów i tu kupka krzakorów. E, z tego chciałam, chciałam to pociąć na małe kawałeczki i wrzucić na tą moją pryzmę kompostową, którą zrobię jeszcze. Trzeba usunąć tą beczkę. W tej beczce coś jest. I nie jest to gnojówka. Zapewniam. Także hmm, trzeba to chyba wywieźć specjalnie na śmietnisko i coś tam zutylizować. No okej. Okay. Zdecydowanie dzisiaj już nie zacznę tego trzeciego rzędu, bo brakuje mi czasu. Muszę odebrać dzieci z przedszkola i szkoły. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Zdrowy Zagonek pyta, czy jest jeszcze u nas śnieg. Może na polu już zniknął? Na podwórku również. Ale jak widzicie, w lesie nadal leży. Przykro mi. <laughs>